Sytuacja w powyborczej Francji wydaje się być przegraną wszystkich. No bo ani narodowcy nie wygrali, ani całkowitej przewagi nie ma lewica, ani też nie ma się z czego cieszyć prezydent Macron. Ale jak to będzie wyglądało, o tym za chwilę porozmawiam z moją gościnią. Witam serdecznie, Szymon Glonek, Dziennik Gazeta Prawna z pierwszej strony, a moim i Państwa gościem jest pani Małgorzata Molęda-Zdziech, politolożka, profesorka SGH.
Dzień dobry i kierowniczka Katedry Studiów Politycznych.
I zajmująca się Francją przede wszystkim.
Tak, Francja ma szczególne miejsce w moim sercu.
A pani profesor, to tak jest, jak powiedziałem we wstępie, że tam nikt nie wygrał po tych wyborach? To można powiedzieć, że to jest no taka trochę, no wszyscy odnieśli, czy ponieśli zwycięstwo, o tak bym.
Mhm. No, ja chyba nie zgodziłabym się z tym, bo zobaczmy, ile teraz komentarzy jest wokół tego, że to jednak decyzja prezydenta Macrona była bardzo ryzykowna, ale właśnie ryzykowna. No i zobaczymy, jak dalej sobie poradzi.
Mhm.
I jeśli chodzi od strony tutaj sukcesów czy zwycięstw, no to jednak jest duże zwycięstwo właśnie tej idei republiki. Jednak ta taktyka zaproponowana po pierwszej turze przemówiła do wyborców, do obywateli i obywatelek francuskich i strach przed tym, że właśnie znienawidzona skrajna prawica miałaby przyjąć rządy, sprawiły, że nagle w wyniku drugiej tury znalazła się na trzecim miejscu, a właśnie pierwsze miejsce zajął Nowy Front Ludowy i ugrupowania skupione wokół właśnie tutaj prezydenta Macrona.
No tak, ale powiedzmy tak, no, zatrzymano faszystów, bo tak się określa ten Front Narodowy Le Pen jako taką skrajną prawicę, wręcz faszystowską. Ale z drugiej strony nie da się rządu stworzyć bez radykalnie lewicowego obozu Jean-Luca Mélenchona.
No zobaczę.
I to też jest, to może być też problematyczne, bo no tam i biznes, i takie unijne rzeczy mogą być zablokowane przez tą część obozu.
Ta obawa przede wszystkim przed Mélenchonem wynika właśnie chociażby z jego braku poparcia dla Ukrainy w konflikcie i w wojnie Rosji z Ukrainą, a wiemy, że prezydent Macron przecież zrewidował swoje stanowisko i jest jednym z pierwszych, który wzywa na pomoc i walczy o tą pomoc dla Ukrainy.
No, łącznie z tym, że nie wykluczył wysłania wojsk.
Co trochę przeraża i co też spowodowało, że właśnie Zjednoczenie Narodowe było w opozycji do tej, między innymi też i do tej propozycji. Natomiast cały nowy Front Ludowy, może warto to podkreślić, był jednak pewnym zabiegiem taktycznym, ponieważ wybory ogłoszone jako wcześniejsze odbywały się w bardzo krótkim terminie, przy minimalnych tych warunkach spełnionych, bo to trzeba na to 20 dni, cała kampania miała trwać 21 i były właśnie takim frontem tylko taktycznym. Sama nazwa nawiązuje do tego Frontu Ludowego z lat 30., który też miał przeciwstawić się faszyzmowi, czyli miał odwoływać się do tych pewnych historycznych skojarzeń, ale też do czegoś, co się zakończyło zwycięstwem. Natomiast sam, jeśli patrzymy na to jako już współpracę taką przemyślaną, jest bardzo zlepkiem różnorodnych partii i ugrupowań, począwszy od partii komunistycznej, socjalistycznej, ekologicznej czy zielonych, właśnie kończąc na Mélenchonie, czyli takiej skrajnie lewicy, która też jest ugrupowaniem populistycznym. Natomiast właśnie co zrobi Macron? Przypomnijmy też, że wczoraj już podał się do dymisji premier rządu Attal, no ale wiemy, że już niedługo rozpoczynają się igrzyska sportowe, duża impreza, która przede wszystkim może też jednak wpłynąć na zmianę wizerunku do prezydenta Macrona, daje mu rozpoznawalność w świecie. Jest to jednak też wydarzenie takie przykuwające uwagę i bardzo medialne.
Mhm.
Z drugiej strony też, czy prezydent Macron będzie budował rząd, który ma mieć większość. Już jest nauczony trochę rządzić, cała jego druga kadencja była w czasie, kiedy w Zgromadzeniu Narodowym nie miał większości. Jeśli spojrzymy na Europę, to rządy większościowe są w mniejszości państw i do tej pory trzymały się tylko Węgry i Francja, a wszędzie gdzie indziej są koalicje. I warto też jednak podkreślić tą różnicę systemu francuskiego, politycznego, który jest systemem semiprezydenckim, ale z ogromną władzą prezydenta. I rzeczywiście konstytucja daje prawo prezydentowi, poza wieloma innymi prawami, do mianowania premiera. I to zwyczajowo utarło się, że premier powinien być z ugrupowania, które uzyskało największą liczbę głosów, ale to naprawdę pozostaje w gestii prezydenta, komu tą tekę powierzy i jaką ma wizję na te przyszłe lata, czy ten przyszły czas rządzenia.
Mhm. No, tutaj ta specyfika jest jeszcze taka, że prezydent nie musi przyjąć dymisji premiera.
Dymisji. No więc właśnie to chciałam też powiedzieć. Po pierwsze, wydaje mi się, że teraz ze względu między innymi na to najszybciej nas czekające wydarzenie sportowe, które jednak jest wydarzeniem globalnym, Prezydent może nie przyjąć tej dymisji, najpewniej tak zrobi.
Mhm. Czy 18 lipca zbierze się parlament, wybiorą się władze parlamentu, ukonstytuuje się nowa władza ustawodawcza, ale w wykonawczej może się nic nie zmienić.
Mamy właśnie. W wykonawczej może się nic nie zmienić, albo no, może być ta większość budowana trochę w inny sposób. <clears throat> Wśród tego nowego Frontu Ludowego mamy naprawdę obfitość poglądów. Wydaje się, że najbliżej prezydentowi byłoby chociażby do Glucksmanna, czyli też temu teraz już eurodeputowanemu, który właściwie zadbał o dobrą kampanię do Parlamentu Europejskiego. Też sam będzie deputowanym po raz drugi, ale sam już wielokrotnie i wczoraj też mówił, że we Francji też musimy nauczyć się budować kompromis trochę na wzór europejski. W Parlamencie Europejskim, Parlament Europejski jest największym chyba tyglem różnych opcji politycznych, różnych podejść, ugrupowań.
Mhm. No obecny to na pewno.
Ale właśnie grupy polityczne przecież układają się między sobą, budują sojusze, negocjują i uczą się dochodzić do tego kompromisu, który właśnie w Unii Europejskiej jest tą wartością i może we Francji też trzeba się tego będzie nauczyć.
Czyli to może być tak, że prezydent będzie wciągał, albo premier mianowany, albo obecny, będzie wciągał też Front Narodowy w jakieś współrządzenie, będzie próbował pewne rzeczy, na którym im zależy,
Nie, myślę,
że to będzie twarda opozycja.
że jednak Front Narodowy jest poza ugrupowaniami, z którymi ewentualnie, które bierze się pod uwagę przy budowaniu koalicji.
Mhm.
Mamy tutaj ten nowy Front Ludowy, mamy właśnie ugrupowania prezydenckie i to już daje podstawę do zbudowania tej większości.
No tak, no ale to w takim wypadku można powiedzieć, że to, co powiedziała wczoraj wieczorem Marine Le Pen, że ona już jest za dużo w polityce i ona po pierwsze uważa, że to jest ogromny sukces, no bo podwoili liczbę swoich deputowanych. Po drugie, to pokazuje, że następne wybory są już ich. Więc jeśli oni będą na taką twardą opozycją, to czy rzeczywiście nie dojdzie do tego, że następne wybory mogą być już ich?
To znaczy na pewno warto podkreślić, że Marine Le Pen jest wytrawną polityczką. Jeśli ona mówi o następnych wyborach, to ona już myśli o wyborach prezydenckich 2027. Prezydent Macron, myślę, tutaj zadziałał tak, jak zadziałał, właśnie dlatego, że to już jest jego druga kadencja. On nie może kandydować po raz trzeci. Natomiast sam uzasadniał tą decyzję tym, że chciał pokazać Francuzom i Francuzkom, jakie mogą być konsekwencje ich decyzji i nawet jeśli by sprawdził się najgorszy scenariusz, czyli zwycięstwo Zjednoczenia Narodowego i ewentualne rządy kohabitacyjne z premierem z tego ugrupowania, to Francuzi zobaczyliby, jak to jest, jak ten rząd jest właściwie no, niewydolny, nie potrafi rozwiązać żadnych problemów i w rezultacie zniechęciliby się do kandydatury Marine Le Pen, czyli chciał uchronić ten najwyższy urząd od właśnie tej kandydatury.
Mhm. Który ma największą władzę.
Natomiast to będą w 2027 roku, to już będą czwarte wybory Marine Le Pen. To nie jest debiutantka, która z wyborów na wybory zwiększa swoje szanse. I ja też myślę, że zbyt triumfalne i zbyt odważne są nagłówki, które mówią o porażce Zjednoczenia Narodowego. No bo jeśli spojrzymy na udział procentowy, gdzie tu mówić o porażce?
Mhm.
Jeśli spojrzymy też na liczbę departamentów i gmin, w których Zjednoczenie Narodowe odniosło zwycięstwo, to też to wygląda no, z wyborów na wybory lepiej. Kiedyś to były tylko 3 departamenty, a teraz jest to rozsiane po całej Francji. Więc i ogromna umiejętność prowadzenia kampanii, ogromna zmiana komunikacyjna. Przecież Jordan Bardella nie pojawił się przypadkowo, prawda? On został wybrany specjalnie na czasy tej polityki zmediatyzowanej, prowadzonej przy użyciu nowych mediów, nazywany też prezydentem z TikToka, bo tam też bardzo umiał zbudować swoje poparcie.
Mhm. No tak, Marine Le Pen się wycofała trochę w tej kampanii.
Ponad milion, prawda? Ona jest tam twarzą za nim, natomiast no wiadomo, nikt nie ma wątpliwości, kto pociąga za sznurki. Najlepszym przykładem była debata telewizyjna. W ciągu tych 20 dni, 21, tylko ta jedna debata dała możliwość pokazania, jak naprawdę radzą sobie z odpowiadaniem na pytania kandydaci. I właśnie Zjednoczenie Narodowe reprezentował Jordan Bardella i w debacie wypadł bardzo słabo. Nawet na tle premiera Attala, który dysponuje wiedzą, ale nie jest taką postacią dobrze wypadającą w mediach, prawda?
Mhm.
Nie,
No, jest mocno technicznym politykiem.
no właśnie, prawda? Natomiast tutaj już w dłuższych przekazach, takiej ponadgodzinnej debacie, gdzie trzeba się zmierzyć z konkretnym pytaniem, trzeba wiedzieć, jakie są zasady, jak wygląda sytuacja ekonomiczna, jak wygląda sytuacja budżetowa, z czego dosypać, jeśli coś obiecujemy, prawda?
Mhm.
Tutaj za dużo tych obietnic powstało w kampanii. One często no, są obietnicami bez pokrycia i myślę, że gdyby kampania trwała dłużej, to sami Francuzi i Francuzki przekonaliby się, jak niewiele tutaj jest.
No tak, ale te obietnice były po jednej i po drugiej stronie, pani profesor. To jest tak, że no, najbardziej, powiedzmy, zachowawczy byli ci centrowcy od prezydenta Macron. Ale I populiści z prawej, i populiści z lewej, którzy dostali się do Sejmu, obiecywali dużo, skrajne rzeczy wykluczające się.
Mhm. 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 No ale przypomnijmy, że chyba największym błędem, bo też dostrzegam wiele błędów w polityce prezydenta Macrona, jest, nazwijmy to, pewna jego arogancja i odstąpienie od dialogu ze społeczeństwem, właśnie odstąpienie od procedury konsultacji i zwłaszcza w czasie swoich rządów, w czasie drugiej kadencji, no, wykorzystanie tej możliwości, że można podejmować decyzje na podstawie artykułu 49 ustęp 3, czyli na zasadzie takich dekretów.
Czy myśli pani, że będzie zmiana tej polityki?
Myślę, że prezydent Macron jest teraz w pewnym sensie dłużnikiem społeczeństwa francuskiego, które jednak zmobilizowało się w obliczu strachu i takiego realnego zagrożenia rządami prawicy, no, musi zaproponować coś dalej, tak?
Mhm. Mhm.
Sam wizerunek prezydenta, który ma dosyć dobrą pozycję na arenie europejskiej, czy chce też grać o tą pozycję na arenie międzynarodowej, dzisiaj też, prawda, już udał się.
Właśnie o to chciałem zapytać, bo jak będzie wyglądała sytuacja po tych wyborach, jeśli chodzi o no, to przewodnictwo francuskie, czy francusko-niemieckie, no ale powiedzmy francuskie w Unii Europejskiej, a też no, rozpoczyna się szczyt NATO.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak będzie wyglądała sytuacja prezydenta na tym szczycie? Czy nieosłabiony jest przy tak rozchwianym parlamencie?
No nie, bo jednak w tym systemie tam prezydent odpowiada za politykę międzynarodową, to prezydent jest tą twarzą tej polityki i wyznaczania jej kierunków, a właśnie wyniki wyborów pokazują, że ten bardzo ryzykowny ruch prezydenta, wielokrotnie powtarzała się ta metafora gambita, czy gambitu, nie wiem, <laughs> jak powinno się poprawnie odmienić.
Mhm. No, wszyscy ostrzegali, że to może być takie trochę powtórka z
Ryzykowny.
Camerona.
Mhm. Bardzo ryzykowny, ale tutaj zakończył się jednak no, zwycięstwem ugrupowań stojących w opozycji do narodowej, do skrajnie narodowej prawicy.
Mhm. Czyli jeśli chodzi o szczyt NATO i mocny głos prezydenta, on tutaj jest niezagrożony.
Mhm.
A jeśli chodzi o Unię Europejską?
Nie. Jeśli chodzi o Unię Europejską, to też te kierunki europejskiej polityki są wyznaczane. Natomiast jeśli będą rządy kohabitacyjne, prawda, no to może mieć taki spór o krzesło. My też mieliśmy swego czasu prezydenta i premiera, którzy podróżowali razem. No ale tutaj właśnie za tę politykę zagraniczną jednoznacznie też odpowiada prezydent.
Prezydent.
I co ewentualnie może to być takim może może nie najgorszym, ale no po prostu innym alternatywnym scenariuszem, to to, że nie można ogłosić wyborów wcześniej niż za rok i ewentualnie może być tak zwany rząd techniczny, prawda?
Mhm.
I okres takiego, może nawet nie nazwałabym tego chaosem, ale pewnego letargu, tak? Ale biorąc pod uwagę kontekst, no jednak wojenny, wielu zagrożeń, no to może to spowodować w pewnym sensie też pewien polityczny chaos, tak? Bo wiele problemów przez ten rok może nie być załatwianych, a może się nawarstwiać i spiętrzać.
Mhm. Mhm. Czyli podsumowując, to nie jest tak, że rzeczywiście jest źle we Francji, ale nie wiemy, czy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy powiedzieć, że to będzie stabilny rząd większościowy, no bo tutaj i prawa strona, i też skrajnie lewa strona mogą znaleźć się, nie wiem, poza rządem. Chociażby to, co mamy teraz w Polsce, czyli Partia Razem też powiedziała, okej, no my nie wchodzimy do rządu.
Mhm. No nie, we Francji jest źle, bo jest wiele nierozwiązanych problemów i jest o wiele gorsza niż w porównaniu z Polską sytuacja ekonomiczna. Przypomnijmy, że Francja jest na trzecim miejscu po Grecji i Włoszech pod względem wysokości długu publicznego, prawda, co też. Po drugie jest wysoki deficyt budżetowy, bo na poziomie 5,5% PKB. No i to są sprawy, które wymagają po prostu no, prowadzenia jakiejś skutecznej polityki. Przed samymi wyborami do Parlamentu Europejskiego też jedna z agencji ratingowych, Standard & Poor's, zdegradowała ocenę Francji, więc no, to są też kolejny argument do tego, no, że ta sytuacja ekonomiczna nie jest zła.
Czy polityka gospodarcza będzie musiała być bardzo odpowiedzialna i raczej mocno powściągliwa, a nie...
Mhm. I mocno powściągliwe, ale też właśnie nie dałoby się spełnić tych obietnic, które padały zarówno z lewej, jak i prawej strony, na przykład cofnięcia reformy emerytalnej, którą Macron wprowadził właśnie bez konsultacji na zasadzie swojej decyzji. I już Bardella, który obiecywał cofnięcie tej reformy, już Marine Le Pen prostowała za niego, że tylko ewentualnie zmniejszą, pozwolą odejść na emeryturę wcześniej tym, którzy zaczęli pracę wcześniej, więc te okresy składkowe jak gdyby niewiele by się zmieniły, prawda?
Mhm. No, czyli to pokazuje, że jednak nawet w tych populistycznych ugrupowaniach jest pewna odpowiedzialność za gospodarkę i za państwo.
Wiele były takich zmian. Mhm. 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 Znaczy, Panie redaktorze, tak jak pan świetnie zauważył, no Marine Le Pen jako ta wytrawna polityczka myśli właśnie już o tej czwartej pewno swojej kampanii prezydenckiej, czyli jej działanie, i dlatego też ona tutaj nie była twarzą w tej kampanii. Tu był ten młody 28-latek, który umiał przyciągnąć tych, co do tej pory na wybory nie chodzili, czyli przede wszystkim młodzi ludzie od 18 do 24 roku, może trochę wykluczeni, może tacy, którzy w samej biografii Bardelli odnajdywali siebie, bo pochodzili z rodzin właśnie takich mieszanych, bo na przykład albo nie studiowali, albo porzucali studia, tak jak zrobił Bardella, i nie mają żadnych doświadczeń zawodowych, nie widzą dla siebie właśnie jakiegoś pomysłu na życie.
Mhm. Stał się uosobieniem ich różnych przeżyć, tak?
Myślę, że tak. Jest wiele takich rodzin, prawda, we francuskich, właśnie o takich wielu korzeniach, powiedzmy, etycznych, wielu czerpiących z różnych, prawda, tradycji, ale z drugiej strony możemy się zastanowić, dlaczego takie osoby na przykład głosują na człowieka, który na przykład chce zrezygnować z obywatelstwa nadawanego na zasadzie tak zwanego prawa do ziemi, czyli że każdemu dziecku narodzonemu we Francji przysługuje obywatelstwo, czy nawet, po czym z tego już potem się troszkę wycofano, że nie wszystkie funkcje publiczne, na przykład związane z bezpieczeństwem, mogłyby być pełnione przez osoby, które mają dwa obywatelstwa, prawda, co przecież mieliśmy do czynienia.
Mhm. We Francji. Mhm.
Więc to pewne przerażające może być.
Pani profesor, kończąc tą opowieść o powyborczej Francji, chciałbym zapytać, czy coś się zmieni w stosunkach Francja-Polska? Czy, no, tak jak pani powiedziała, sprawy zagraniczne zostają u prezydenta, no ale w momencie, kiedy zmienia się większość parlamentarna, czy powstaje jakaś koalicja, no, są różne naciski, czy tutaj mogą być jakieś zmiany?
Ja myślę, że nie, że nawet to jest taka sytuacja, która w pewien sposób te nasze relacje też może dodatkowo może nie wzmacniać, ale też pokazywać ich potrzebę, bo sam ten ruch zastosowany przez Macrona budowania szerokiej koalicji, możemy powiedzieć, że w pewien sposób, może w jakiś sposób też był zainspirowany strategią, która wydarzyła się w Polsce w wyborach październikowych z 2023 roku, gdzie budowano tą szeroką koalicję właśnie też, żeby dokonać zmiany systemowej. Tutaj jeszcze tej zmiany nie było, ale była bliska, tak?
Mhm.
Więc i mamy ten format Trójkąta Weimarskiego, który już został odkurzony. Zaczęto dynamizować tą współpracę, a jest wiele tych wyzwań europejskich na poziomie właśnie Unii Europejskiej, które trzeba podejmować w ramach różnych formatów politycznej współpracy i ten w ramach Trójkąta Weimarskiego wydaje się być takim optymalnym.
Ale na razie Francja zajmie się igrzyskami.
Ale na razie igrzyska i to nie tylko te sportowe, ale i polityczne.
Dziękuję pani bardzo za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Moim i państwa gościem w Dzienniku Gazecie Prawnej z pierwszej strony była pani profesor Małgorzata Molęda-Zdziech ze Szkoły Głównej Handlowej, a rozmawiał Szymon Glonek.